Dzień dobry moi drodzy, witamy ze Splitu. Przylecieliśmy do Chorwacji na taki krótki city break. No i zapraszam na właśnie vlog z tego pięknego miejsca.
Look like a guy who could treat me right. Boy, take a chance when you let me ride. I could be the best thing in your life. Baby, let's take a drive, take a drive. Baby, let's take a drive, take a drive. Baby, let's take a drive, take a drive. Look like a guy who could treat me right. Boy, take a chance when you let me ride. I could be the best thing in your life. Baby, let's take a drive, take a drive. Baby, let's take a drive, take a drive.
My teraz właśnie idziemy w kierunku morza i e, spacerujemy sobie takimi urokliwymi em, uliczkami Splitu. E, mogliście je zobaczyć teraz na przebitce. Naprawdę jest to bardzo klimatyczne, no a my zmierzamy ku wodzie.
Baby, let's take a drive, take a drive. Baby, let's take a drive, take a drive.
My sobie teraz spacerujemy po uliczkach Splitu, po, dokładnie po promenadzie. No i powiem Wam szczerze, że to co mówią o tym, że no tutaj troszeczkę jest słaby zapach, to akurat prawda. Nie wiem, czym jest to spowodowane, aczkolwiek jest to odczuwalne, ale myślę, że walory estetyczne to wynagradzają, chociaż teraz jest już czuć mocniej. Jeżeli chodzi o wjazd do Chorwacji, to absolutnie odbył się bez problemu. My lecieliśmy z Lublina bezpośrednio do Splitu. Lot potrwał godzinę z kawałkiem, naprawdę przebiegł bezboleśnie, bardzo szybko, nawet nie poczuliśmy, że lecieliśmy. Na lotnisku w Splicie nie było w ogóle żadnych problemów. Nic nam w sumie nie sprawdzali. Kuba, czy coś nam sprawdzali?
Dowody osobiste.
Dowody nam sprawdzali i tyle. Żadnych testów, chociaż, bo my jesteśmy szczepieni, więc chyba mamy ten certyfikat wbity na dowód, bo mm, słyszeliśmy, jak pani obok e, była i poprosili ją już o e, test covidowy. Więc e, tak to się teraz odbywa. Generalnie w ogóle nie było kolejek, było mega pusto na lotnisku. Bardzo miła obsługa. E, z lotniska my podjechaliśmy sobie autobusem do centrum. E, te autobusy dość często kursują. I bilet kosztuje siedemnaście kun z lotniska do centrum Splitu, czyli tak jakby na przystanek końcowy. Jeżeli chodzi o maski i takie inne zasady, no to na zewnątrz nikt nie nosi masek. A jeżeli chodzi o takie jakieś miejsca zbiorowe i tak dalej, to tak myślę, że pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. No więc tak się generalnie prezentuje ten cały wjazd do Splitu i do Chorwacji. Tu nie ma w ogóle problemów w drodze, że tak powiem, powietrznej. Ale co jeszcze? E, bardzo mnie zirytowało to, co było na lotnisku w Polsce, bo wymyślili sobie, że będą robić takie bilety. Czyli po wejściu od razu musisz iść zrobić bilet, gdzie stoi tylko taka malutka tabliczka, że masz tam pójść w ogóle, a później jeszcze idziesz do kolejki, jak już masz ten bilet, że jesteś zaszczepiony, tam sprawdzają ci bagaż, o dziwo od razu. Ehm, jeszcze stoi jeszcze kolejna taka duża kolejka gdzie pani sprawdza, czy masz ten bilet, ale generalnie bez niego i tak nie przejdziesz przez bramki, które są otwierane na ten kod. Więc robi się po prostu taka dodatkowa kolejka. No, ale pomimo tego i tak to płynnie wyszło. Plus był taki, że były dwa loty obok siebie, bo jeden był dziewiętnasta dziesięć, drugi dziewiętnasta trzydzieści, więc wiecie, na małe lotnisko, jakie jest w Lublinie, to jest dość dużo. No to wpuszczali tych, co lecieli do Splitu, czyli ten pierwszy lot, pierwszych, na przykład do kontroli paszportowej, więc za to duży, duży plus. No, więc e, tak jak już mówiłam chyba z dziesięć razy, w ogóle żadnych problemów nie było. Jeżeli myślicie o Chorwacji i się zastanawiacie, absolutnie nie ma nad czym się zastanawiać, pogoda jest super. A jeżeli chodzi o ten zapach, to takie małe sprostowanie jeszcze, bo przy morzu no śmierdzi, ale tutaj już troszeczkę odeszliśmy w uliczki i e, w ogóle nic nie czuć. Więc tylko tam jest jakiś problem. Jeszcze my pojedziemy na plażę i też Wam powiem, czy w takich troszeczkę e, dalszych miejscach też jest on wyczuwalny.
Look like a guy who can treat me right. Boy, take a chance when you let me ride. I could be the best thing in your life. Baby, let's take a drive, take a drive. Baby, let's take a drive, take a drive. Baby, let's take a drive, take a drive.
My już wróciliśmy do hotelu. Jest bardzo ciepło, bardzo gorąco, więc na to też trzeba wziąć poprawkę i pamiętać o tym. No a my teraz idziemy trochę się schłodzić, bo no, tak jak mówię, jest bardzo, bardzo ciepło i generalnie chyba no rano, wieczorem jak najbardziej, ale w południe trzeba się schłodzić. My przyszliśmy teraz na kolację i zobaczcie, co sobie zamówiliśmy. E, tu są takie sosiki, to jest e, cacyki. E, tu nasze lemoniady. Kuba ma mm, truskawkową, ja wzięłam sobie różaną, jest bardzo, bardzo pyszna. Tu też są pieczone ziemniaczki, to chyba do mojej ryby, bo ja sobie zamówiłam miecznika, tu on wisi w dość e, oryginalny sposób podania, a Kuba wziął sobie te takie szaszłyki wołowe. Generalnie to jesteśmy w bardzo ciekawym miejscu, to jest Bepa. I zobaczcie, tak się ono prezentuje.
Look like a guy who can treat me right. Boy, take a chance when you.